O, chciałbyś mi je kupić za swoje pieniążki?
Nie.
Ej! Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i dzisiaj zrobimy coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego dla mnie. Ostatnio był odcinek, gdzie przez dziesięć minut musiałem mówić tak mojemu bratu i dzisiaj przyszła pora się odegrać. Biliście naprawdę bardzo dużo łapek. Gracjan, chodź tu, chodź, chodź, Saniaczku, chodź, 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 chodź. No, załóż maskę najpierw dobrze, jeszcze masz czas, jeszcze nie kliknąłem stopera. Chodź, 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 chodź. Chodź.
Hejo!
I słuchajcie, tak jak się dogadaliśmy z Gracusiem, dzisiaj, jeżeli będzie chciał coś kupić, on będzie musiał się, to będzie musiał się na to zgodzić i to za jego pieniążki dzisiaj.
<laughs>
Dzisiaj jest naprawdę wyjątkowy odcinek dla mnie, dzisiaj naprawdę będę mega, mega...
Ja mam tylko stówkę. A ja mam tylko stówkę.
Mm, może się zmieścimy, może nie, kto wie, kto wie.
Ja mam tylko stówkę, ale ja ci od razu mówię.
Dobra, przypominam wam zasady. Gracjan na wszystko, co będę chciał, będzie musiał powiedzieć tak. Dlatego masz tutaj już swój telefon, trzymaj. Przez dziesięć minut na wszyściutko, wszyściutko musisz mówić tak. Czy rozumiesz zasady?
Tak.
Rozumiesz, okej.
Tak.
No i drodzy widzowie, jeżeli chcecie kolejny odcinek, tylko żebym znowu tym razem ja mu mówił tak i powiedzmy, że piętnaście minut tym razem, albo dwadzieścia. Każdy jeden tysiąc łapek to jedna minuta mówienia tak tobie w następnym odcinku. Myślę, że to jest dobry deal, co?
Ja mówię tobie tak. Znaczy nie, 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 ja się pytam cię.
No w tym odcinku. <laughs> Tak, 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 tak. Dobra, możemy robić tak, możemy robić, mi to pasuje.
Nie, nie, no, no, ja się pytam ciebie, to mówisz tak.
No tak, tak, tak. I każdy tysiąc łapek to jest dokładnie jedna minuta mówienia tak.
Minutka.
No.
Ale jakby, a, i, a, a może sekundy będą, gdy...
Nie, dobra, już nie kombinuj.
Dobra.
Ale zanim jeszcze kliknę, przypominam, że do świąt możecie wygrać dwie legendy. Tak, dwie legendy, czyli wartość około tysiąca gemów. Wystarczy, że polubicie ten film, zasubskrybujecie mój kanał i kanał mojego kumpla, który macie w opisie. No i napiszecie w komentarzu Pomidorek. Po prostu napiszcie, jaki chcecie komentarz. Może być taki, może być inny. No i co?
Ale mówcie coś ze mną.
Trzy, dwa, jeden, czas start. Ruszyło, ruszyło. Czas start, wystartował. No dobra, Gracjan. No to czy nie chciałbyś zacząć może od takiej fajnej czynności, jak otworzenie tej skrzyneczki, którą masz tutaj? W Alei Pucharów.
Dobrze. Okej.
Otwórz ją, proszę. Okej, dobra. Dobra. Okej, no dobra. To w tym momencie mam dla ciebie takie zadanie, że masz wejść do sklepu.
Okej.
Czy nie chciałbyś mi powiedzieć, co w tym momencie jest w sklepie?
Jest magia świąt i oferta specjalna trzy megabox.
A ile kosztuje magia świąt?
czterdzieści siedem złotych.
Chciałbyś ją sobie kupić?
Okej.
Ale nie, to ja się na to nie zgadzam. Nie chcę, żeby było na, na, tym, na tym twoim koncie. Czy chciałbyś się przelogować na moje konto?
Ja nie umiem.
<laughs> Umie, umiesz, bo ci pokazywałem.
Ale tak.
Ustawienia?
Ale jest na kodu.
Nie, po prostu klikasz. O dobra, ja się przeloguję. Szybko, muszę to zrobić szybko, bo mi czas leci.
Hihihihi.
A ty z kamerze, wiesz jak wykorzystywać czas. Dobra, tu jest moje konto. No, no i pięknie, to mi się bardzo podoba. Dobra.
Mm.
I tak, na początek chciałbym, żebyś ee, na pewno nie otwierał żadnych skrzynek.
Okej.
Wejdź w sklep
Okej.
i proszę cię, żebyś mi kupił magię świąt.
Okej.
Dobra, to musi być mój kciuk, ale musisz mi, musisz mi oddać czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, co do grosza.
Ja ci oddam. Dobra.
Dobra, mamy minutę trzydzieści, ja już jestem na razie zadowolony. Dobra, i teraz bym chciał, żebyś dał mi otworzyć tego megaboxa. Chcesz mi dać? Otworzyć tego megaboxa? Bardzo dziękuję. Dobra, tradycyjnie pięć, no to możesz go, możesz go przeklikać. Ale następnego megaboxa nie wolno ci otworzyć.
Dobra. A wiesz, że... I tak, wiesz, że...
<laughs>
Wiesz, że nawet jak jest pięć przedmiotów, to może trafić się jakaś postać?
Może, może, ale to bym musiał mieć już wszystkie Star Powery i te ulepszone, bo no po prostu innych... Później się zmniejszają te liczby, nie? Jak już masz wszystko. Dobra, ja tego... Czy mogę otworzyć tego megaboxa również ja? Dziękuję.
P.
<laughs> Znowu, ja no nie, nienawidzę otwierać megaboxa.
Czy mogę... <laughs> Nie, nie mogę.
Klikaj, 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 bo nie chce mi się marnować czasu na klikanie, ale nie wolno ci kliknąć megaboxa, bo ja chcę go otworzyć dalej.
Ale ty wiesz, że były dwa.
Co, były tylko dwa?
Tylko dwa.
No dobra, to odrzuć to zaproszenie. E, czy chcesz wyłączyć szybko właśnie to, żeby nas mogli zapraszać do znajomych?
Okej.
<laughs> No dobra, ty tak to robisz, okej. Dobra, teraz tak, e, wejdź w zadymiarzy. E, jaki zadymiarz jest twoim ulubionym? Leon, tak? No to wiesz co, ja nie mam Leona. A jakiego najbardziej nie lubisz?
Najbardziej nie lubię Tika.
Dobra, ale weź Ems. Ja chcę, żebyś mi nabił trochę puszek. Weź Ems, proszę.
Ty wiesz, ja nie lubię.
I zagraj mi... Czy muszę coś wykonać? O, zagraj mi nagrodę, bo nie, nie będzie mi się chciało grać nagrody, więc zagraj mi nagrodę za mnie. Eee, dobra. Więc graj tą nagrodę, a ja się ciebie zapytam, czy chcesz mieć może pączka na głowie?
Chętnie.
<laughs> Bardzo proszę.
To akurat prawda.
Co?
Akurat chcę. Akurat lubię.
Dobra, ale dobra, na razie dopiero...
Fajnie by było, gdyby był prawdziwy.
Eee, Gracjan, czy chcesz mi wygrać grę?
Tak.
Ja chcę, żebyś mi ją wygrał, więc nie możesz mi jej tutaj przegrać. Więc nie odwalaj maniany. Aczkolwiek ja ci będę przeszkadzał, bo czy chcesz, żebym ci dołożył misia?
Tak.
Uważaj, miś będzie ci zasłaniał. <laughs> O nie, to jest taki patentowy miś. Um, co ja ci mogę... Nie, głupio to zrobiłem, nie powinienem ci odpalać gry, bo w sumie teraz marnuję czas na tym trochę. Ale no przynajmniej później nie będę musiał marnować, żeby grać nagrodę.
Oj, przepraszam.
Nieładnie, nieładnie. Czy chcesz na chwilę położyć telefon i szybko pójść po pączka i założy, założyć go sobie na łeb?
Tak.
Ej, bo cię zabiją. Dobra, ja ci, ja ci założę. Graj, graj, graj. Musisz mi wygrać. Nie możesz przegrać tej gry.
A jak przegram?
To będę na ciebie bardzo zły. Bardzo.
No są jednym, jedną gwiazdką wygrywają.
No to szybko musisz wygrać. Masz minutę. Ej, tu... Nie, serio, bardzo źle to zrobiłem, że odpaliłem tą grę, bo mi czas leci.
Ha, ha, ha.
Już właśnie, słuchajcie, cztery minuty w tym momencie zleciały.
Ha, ha, ha.
cztery minuty, nie, nie widzicie pewnie stamtąd, nie widzicie. cztery minuty dwadzieścia sekund. Dobra, graj, bo przegry... Trzema gwiazdkami przegrywacie. O, co, już wygrywacie?
Przegrywamy.
A ty, a przecież na spawnie. Ej, miałeś mi to wygrać.
Proszę.
Gacjan, czy chcesz mi to wygrać? Co ty robisz?
Tak.
Co ty robisz? Szybko, wygrywaj to. Użyj ulta! Użyj ulta! Uff, Jezus, proszę mnie nie stresować. Dobra. dwadzieścia sekund, no dawaj tego ulcika w końcu. Czy chcesz użyć ulta? Tak powinienem powiedzieć, żebyś go w końcu użył. Dobra, zabiła was, ale macie dwa przewagi. Nie przegrajcie tego. Jezu, pięć minut zmarnowałem. pięć minut, pięć minut!
piętnaście sekund.
Wygracie? Wygracie i uda się. Chyba, chyba. Jed, jed, nie, przegrywacie.
Prawie.
Jezu, przegrałeś to w ostatniej chwili, w ostatniej sekundzie to przegraliście. Jakby się tak nie wyłożył na końcu, to by było... Dobra, szybko z tego wychodź. Chcesz szybko z tego wyjść?
Tak.
Dobra, wychodź, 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 wychodź. Teraz proszę mi wejść w sklep.
Mhm.
I e, pokaż mi, jakie są skiny.
Okej.
Mm.
Jeszcze na Starpoints.
Mm, no na pewno chcę, żebyś mi wydało Star Points. Nie, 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 nie chcę. Dobra, a może pokaż mi gemy? <laughs> O, i które gemy ci się podobają najbardziej?
Tak.
O, chciałbyś mi je kupić za swoje pieniążki?
Nie.
Ej, poszukaj, jak, jak wygląda challenge?
<laughs> Tak.
Tak? Dobra, no nie zrobię ci tego, nie będę taki. Ale możesz mi, słuchaj, e, osiemdziesiąt gemików chcesz mi jeszcze dodać? Dobrze, dobrze, ja się zgodzę, może być osiemdziesiąt.
Okej.
Nie będę taki, już tak dużo nie będę od ciebie wymagał. A, już, aha, to w sumie z mojego konta idzie, ale może jak mi nie oddasz tego, to po prostu będę ci ścigał. Dobra.
Ja sobie pójdę.
Dobra, kliknij OK. Teraz przewiń proszę w lewo. W lewo, w lewo, jeszcze telefonik. W lewo, w lewo.
Kupić ci wszystkie postacie?
Właśnie się zastanawiałem, ale nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Kupić go.
Czy nie chciałbyś jeszcze przesunąć w lewo ekranu? Kup proszę...
Sandy.
Mm, nie stać mnie. Kup proszę właśnie te trzy megaboxy.
Ten, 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 no zero.
Proszę, proszę je kupić, co to za przedłużanie?
Ale <laughs> ty widzisz to?
Czy chcesz kupić... Co, ile mamy procent szans?
Zero, jeden, coś tam.
No to całkiem spoko, no. Ej, kup, kup trzy megaboxy. Chcesz kupić trzy megaboxy?
Tak, tak.
Dobra, więc teraz proszę mi... Czy chcesz oddać mi telefon w tym momencie?
Tak.
Dziękuję. E, ja teraz...
Mogę tu zdjąć gnata ze swojej twarzy?
Nie, nie możesz.
Okej.
Dobra, ja otwieram sobie sam.
Okay. Ciao, ciao.
Widziałeś? Pięć było. Jezu, słuchajcie, nie, naprawdę, ja nie rozumiem, ile można otworzyć megaboxów. Dobra, masz.
Masz zero coś.
Czy chcesz otworzyć tego megaboxa? Tak. Ja nie wiem, co ja mam mówić na tych megaboxach, bo to jest, to jest po prostu tragedia. Dobra, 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 dobra. Teraz ja otwieram. Albo, czy chcesz otworzyć nosem? Dasz radę?
Nie, chyba to jest taki, taki plastikowy.
Spróbuj, dawaj.
Jezu, no, ej, ile my megaboxów u mnie otworzyliśmy dzisiaj znowu i nic nie wypada.
Ja...
siedem minut mam. Dobra, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze możesz mi zrobić na tak? Co jeszcze możesz mi zrobić na tak? Żeby mi się to opłacało. Mm.
Muszę iść do toalety.
Dobra, wiesz co? Wróćmy. Albo nie, nie wracajmy na twoje konto. Czy chcesz mi jeszcze kupić tego megaboxa?
Dobrze.
No to kupuj go.
Chcesz od...
Ale tak, chcę otworzyć. <laughs> Trafiłeś.
No miliona.
Jezu, dalej pięć. Dalej pięć mam, nie? To jest tragedia. Dobra, osiem minut. Mam jeszcze całe dwie minuty.
No już nie tak.
Dwie, dwie minuty. Dwie minuty i myślę, myślę, że teraz wrócimy sobie na twoje konto. Dobra, niecałe dwie minuty. Jesteśmy już na koncie Gracjana. I słuchaj, chciałbym, żebyś wszedł w swój klub.
Dobrze.
I bardzo mnie wkurza jedna rzecz. Czy chcesz usunąć szybko wszystkich nieaktywnych?
Dobrze.
Szybko, wywalaj, bo mnie bardzo wkurza, że jest bardzo dużo nieaktywnych osób u ciebie w klubie.
Czekaj, bo ja, bo ja muszę znaleźć to.
Szybko masz wywalać, masz bardzo szybko to robić. Szybko.
Muszę, muszę ich szybko znaleźć.
Szybko, bardzo dużo nieaktywnych.
Jeden dzień.
Bo jest, tam jest strasznie bardzo dużo nieaktywnych osób. Jak chcecie, to dołączajcie do niego do klubu. Ale musicie być aktywni, bo mi się bardzo nie podoba, że ma bardzo dużo nieaktywnych osób. U mnie w klubie są sami aktywni. Ej, tak, dobra, czy ja mogę to zrobić za ciebie?
Tak.
Bo widzę, że ty specjalnie mi tu przedłużasz. Więc miesiąc temu, bardzo proszę, wypad.
Ten miesiąc temu. Miał dziesięć tysięcy pucharów.
Ale co z tego? Jak nie gra... O, tutaj dwa dni temu. No to nie, to nie miesiąc, co prawda. Dobra, wyrzucane. No i zostało mi czterdzieści sekund. Co ja mogę zrobić czterdzieści sekund? Chciałbym, żebyś zagrał grę najlepszym swoim zadymiarzem. Leonem. Dobra, graj. Ale klejnoty chcesz zagrać? Ja chciałem, myślałem, chodziło mi o solo. Czemu odpaliłeś klejnoty? No dobra, Gracjan. I wiesz co? Masz przegrać grę. Czy chcesz przegrać grę?
Tak.
Dobra. Co prawda tylko przez dwadzieścia sekund musisz mnie słuchać, więc jest szansa, że możesz mógł ją wygrać sobie do końca. Albo to nie pokażę ci czasu. No, jeszcze ci zostało czterdzieści sekund.
Ale ty wiesz, że mi zostało dziesięć sekund?
Nie, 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 jeszcze dwadzieścia siedem. Przez dwadzieścia siedem sekund musisz mówić tak. No dobra, koniec czasu, dziesięć minut. Dobra, wykorzystałem wszystko.
Nie.
Otworzyłem megaboxy i, i, i co? I, i, i niestety w megaboxach był, no...
I masz kicha. I masz kicha. <laughs> Ja i tak przegram. I tak przegram.
No miałeś przegrać, ale nie no, w sumie teraz już nie musisz przegrywać, więc teraz pokaż widzom, pokaż widzom, że jesteś kozak, kozak w Brawl Stars, pomimo, że masz tylko pięć tysięcy pucharków cały czas, że potrafisz grać. Dobra, o, o, nieźle. Pokaż i teraz wygraj, dawaj, zrób to. Ale niewidzialny Leonek, też bym sobie takim polatał. Ty no, zacząłeś nieźle grać nawet, ej.
Ale nie tak blisko, niepotrzebnie. Jest coś od was? Jest ten Colt. Czy ten Colt to porobi? No nie, odwalił ten Colt. Inny Colt was rozwalił. Nie, nie, nie wbiegaj tak.
No muszę wziąć gemy, bo będą mieli...
Ale to było głupiutkie, bo przez to przegraliście. Jakbyś na spokojnie to zrobił, to oni by się bali podejść pod te gemy. Dobra, no próbuj, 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 ale nie biegnij tak, nie biegnij tak, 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 nie biegaj.
Czy chcesz za, za mnie zagrać tę grę?
Nie, niestety to nie ten odcinek.
<laughs> Przez jedną sekundę?
Dobra. No, to słuchajcie, w tym odcinku od nas to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawiajcie łapki i pamiętajcie, że każdy tysiąc łapek to jedna dodatkowa minuta w kolejnym takim odcinku. No i widzimy się w następnych filmach. Subskrybujcie kanał. Pa, pa!
No pa.
To ciekawe, czy to się wszystko w ogóle...
Ja ci tego nie oddam, wiesz o tym.
Nope.